Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Przyszedłem ogień rzucić na ziemię i jakże pragnę, ażeby już zapłonął. Chrzest mam przyjąć i jakiej doznaję udręki, aż się to stanie. Czy myślicie, że przyszedłem dać ziemi pokój? Nie, powiadam wam, lecz rozłam. Odtąd bowiem pięcioro będzie podzielonych w jednym domu, troje stanie przeciw dwojgu, a dwoje przeciw trojgu. Ojciec przeciw synowi, a syn przeciw ojcu. Matka przeciw córce, a córka przeciw matce. Teściowa przeciw synowej, a synowa przeciw teściowej. Oto słowo Pańskie.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. To jedna z tych Ewangelii, która może rodzić zdumienie. Zaraz to już Pan Jezus nie przynosi nam pokoju, ale ogień? I zamiast jedności w rodzinach mamy spodziewać się rozłamów? Ale w takim razie, cóż to za dobro i za czym tu tęsknić? Pan Jezus jest dawcą pokoju, a Duch Święty jest duchem łagodności i jedności. Ale życie chrześcijanina nigdy nie będzie bezproblemową sielanką. Zmaganie jest częścią naszej natury i naszej egzystencji. Po grzechu pierworodnym, pomimo że zbawienie stało się już naszym udziałem, doczesność jest areną nieustającej walki dobra ze złem. Mamy obietnicę, że dobro ostatecznie zwycięży, jeśli je wybierzemy. Wciąż jednak musimy wybierać. A wybór to właśnie walka. Co więc jest tym ogniem, który Pan Jezus rzucił na ziemię? Czy to zapowiedź kataklizmów końca świata? Mowa tu o czymś zgoła innym, o ogniu Bożej miłości, którym jest sam Duch Święty. Nie jest on niszczycielskim żywiołem, choć ma siłę rzeczywiście potężną, potężniejszą niż zwykły ogień.
To miłość sprowadziła Pana Jezusa na ziemię. Bóg zapragnął objawić ją samemu stworzeniu i stąd Jego wcielenie. Ostatecznym aktem tej miłości była śmierć Pana Jezusa na krzyżu, którą On sam nazywa w tym fragmencie Ewangelii swoim chrztem. Podjął dzieło zbawienia z miłości i dobrowolnie. Ale jak każda miłość, również i ta pragnie i oczekuje wzajemności. Jakże pragnę, aby już zapłonął, mówi Pan Jezus. Czy można pozostać obojętnym na to wezwanie, gdy się pojmuje, że to sam Bóg za mną tęskni i pragnie, bym odpowiedział na ogień Jego miłości? Rozłam, o którym mówi Pan Jezus, to konieczność opowiedzenia się za Bogiem lub też przeciwko Niemu. Stąd pięcioro będzie podzielonych w jednym domu, troje stanie przeciw dwojgu, a dwoje przeciw trojgu. Ten rozłam niesie w sobie prawdę i dzięki temu jest szansą na prawdziwy Boży pokój, który zapanuje dopiero w czasach mesjańskich. Dlatego musimy być czujni, by nie nazywać pokojem własnej byle jakości. Jezusa trzeba obrać jedynym Panem swojego życia i to życie Mu podporządkować. Już samo to zarysowuje rozłam od tych, którzy chcą żyć inaczej. Warto więc czasem zadać sobie pytanie, czy nie za dużo w naszym życiu jest tego fałszywego pokoju, nazywanego przez nas świętym spokojem? Czy nie kupujemy go sobie za cenę rezygnacji z tego, co winno być konsekwencją postawienia Boga na pierwszym miejscu? A przecież tylko to ma prawdziwą wartość, co ostoi się w ogniu Bożej miłości.